Były to czasy sporego chaosu w polskich organach ścigania. Milicja przeistaczała się w policję. Na ulicach było ich coraz mniej. Czuliśmy się trochę bezkarni. Jednak ja miałem znów jakieś złe przeczucia. I nie myliłem się. Nazajutrz dowiedziałem się, że próbkę zabrała policja. Czekałem, czy wyjdzie, czy nie. Nie wyszedł. Oczywiście zaczęli szukać również mnie. Ponieważ nie mieszkałem u siebie, tylko w mieszkaniu mamy, mieli utrudnione zadanie. Kilka razy dobijali się, ale nie otwarłem. Nie mogli wejść siłą, bo to nie było moje mieszkanie. Trwało to kilka dni. Czułem, jakby wokół mnie zaciskała się żelazna obręcz. W którąkolwiek stronę się skierowałem, napotykałem zamknięte drzwi. Któregoś dnia obudziłem się rano, potwornie zmęczony. Spakowałem swoją gitarę, a za resztę pieniędzy nakupiłem papierosów. Zapakowałem jeszcze parę drobiazgów do torby, a na górę, sam nie wiedząc po co, włożyłem Biblię, która została po mamie. Potem pieszo, krok za krokiem, z mocnym postanowieniem, że nie zawrócę, poszedłem na policję. Widać było, że sprawiłem im sporą niespodziankę, przychodząc dobrowolnie. Ja sam byłem nie mniej zdziwiony. Po rutynowych przesłuchaniach wizyta u prokuratora i oczywiście areszt śledczy, Mysłowice. Który to raz? Piąty, szósty, przestałem już liczyć. Pod koniec roku 1992 próbowałem jakoś podsumować swoje życie. Niedługo skończę 31 lat, a przesiedziałem już ponad 11. Nie zbudowałem niczego. Nie mam żony, dzieci, ani rodziców. Nie będę miał już pewnie mieszkania. Nikt mi go nie będzie opłacał. Nie mam nawet żadnych wspomnień. To znaczy, jakieś miałem, ale wolałbym ich nie mieć. Przypomniał mi się Wiesiek Gioconda, jego przegrane życie i śmierć za kratami. Przypomniał mi się człowiek, którego wynosiłem martwego w kocu w Bytomiu. Jak zakończy się moje życie? Co z tym moim bagażem, który mi nie dawał spać? Jakże ja miałem już tego wszystkiego dość. Próbka bardzo szybko wyszedł. Uchylili mu areszt. Ja, karany w warunkach z artykułu 60 paragraf 2 kodeks karny, recydywa wielokrotna, oczywiście siedziałem dalej. Jego ciocia wycofała oskarżenie, ale tylko w stosunku do niego. Dziwne to polskie prawo. Ponieważ nie miałem wspólnika, z którym mógłbym się kontaktować, zostałem zatrudniony jako kalfus porządkowy.
Roznosiłem śniadania, obiady i kolacje. Przynajmniej pojadłem dosyta. Siedział ze mną Kuba z Szopienic. Fajny chłopak, wesoły i na dodatek nie palił. Zawsze mnie poratował, gdy brakowało papierosów. Tak doczekałem do rozprawy. Odbyła się w styczniu 1993 roku. Dostałem 3 lata. Kolejne 3 lata wydarte z życia. Czy oni myślą, że człowiek żyje tak długo jak żółw? W połowie lutego pojechałem w transport. Więźniarka zawiozła mnie do zakładu karnego w Jastrzębiu-Zdroju. Historia lubi się powtarzać. Był to transport zbiorczy. Jeździliśmy po wszystkich aresztach w województwie i zbieraliśmy skazanych. Byli ludzie z aresztu Mysłowickiego, Katowickiego, Raciborskiego i Gliwickiego. Przechodząc wraz z innymi przez więzienną bramę, patrzałem na znajome kąty. Niewiele przez te lata się zmieniło. Zaraz za bramą była duża wiata, gdzie zawsze staliśmy, czekając na przeszukanie. Później krata i magazyn mundurowy, dalej sala widzeń i markownia. Zniknęła sala kinowa, która została wyburzona. Cały kryminał stoi na szkodach górniczych i kawałek po kawałku zapada się. Pawilony mieszkalne pospilane są metalowymi klamrami wzdłuż i wszerz. Przeszliśmy za kratę i skierowano nas na prawo, do magazynu. Musieliśmy się przebrać. W magazynie czekaliśmy, aż przygotują nam wszystkie akcesoria, koce, poduszki, ręczniki, ubrania. Zwróciłem uwagę na jednego skazanego. Nie znałem go. Nigdy przedtem go nie spotkałem, jednak jakoś mnie denerwował. Miał w sobie coś, co działało mi na nerwy. Nie potrafiłem nawet określić, co w nim mi się nie podobało. Po prostu drażnił mnie. Był krótko ostrzyżony, miał kwadratową, nieogoloną twarz. Pod oczami ślady po usuniętym tatuażu, tak zwanych łezkach. Ręce też potatuowane z widocznymi śladami po próbach ich usuwania. Chodził powoli, tam i z powrotem, jakby nie zdawał sobie sprawy z tego, gdzie jest. Miał taką dziwną radość w oczach. Co za pajac, myślałem, albo świr, albo jakiś nawiedzony. Lepiej, żebym go więcej nie oglądał, bo się znowu coś narobi. Przebraliśmy się i zaczęto nas rozprowadzać po pawilonach. Z początku szliśmy przez Marszałkowską, całą grupą. Tak całe lata nazywa się uliczka biegnąca przez zakład. Gdy stanęliśmy przed pawilonem szóstym, klawisz wyczytał kilka nazwisk, w tym moje. Mieliśmy zamieszkać w szóstce. Zauważyłem, że nawiedzony gość idzie razem ze mną. No nie, jeszcze tylko brakuje, żeby trafił na tę salę, co ja.
Moje obawy sprawdziły się. Ulokowali go w tej samej celi co mnie. Kiedy rozwijał tobuł, wypadła mu kaseta wideo. Ukradkiem spojrzałem na napis. Brzmiał on: Świadkowie Jehowy u twoich drzwi.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.